Szkoła Podstawowa nr 8 zwyciężyła w 18. Turnieju Gier i Zabaw Ruchowych o Puchar Burmistrza Polic. 28 stycznia w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 8 przy ulicy Piaskowej po raz kolejny odbył się turniej gier i zabaw ruchowych. Startowało 6 zespołów ze szkół podstawowych naszej gminy 3, 5, 8, 9 oraz Stanowa i Pilchowa.
Niektórzy sprawdzają nauczycieli opiekunów.
W zawodach startowało 360 zawodników, którzy wykazywali wielką determinację i wolę zwycięstwa. Kibicowali im rodzice, nauczyciele i koledzy. Były m.in. konkurencje z obręczami, pachołkami, kijkami i szarfami, a także biegi z przewrotami, skokami i strzelanie do bramek. Gospodarzem imprezy była Policka Ósemka, a współorganizatorami Uczniowski Klub Żeglarski Bras oraz Klub Piłkarski Chemik Police. Pomagali uczniowie ósemki.
Kapitalna rywalizacja na torach, duża, duża frekwencja, duże zainteresowanie, mnóstwo ludzi na trybunach. I tak jak wspomniałem, wspaniała zabawa.
Najlepszą drużyną była reprezentacja Szkoły Podstawowej nr 8. Drugie miejsce zajęła dziewiątka, a trzecie szkoła filialna w Pilchowie. Zwycięzcy zostali nagrodzeni, a wszystkie uczestniczące drużyny otrzymały upominki.